Kręgosłup człowieka składa się z 26 kości, z czego 24 to osobne kręgi. Jest bardzo ważnym elementem szkieletu, który pełni mnóstwo kluczowych funkcji. Stanowi podporę dla całego naszego ciała, umożliwia nam poruszanie się i jest osłoną dla rdzenia kręgowego. Słowem, o kręgosłup powinniśmy dbać. Zresztą tak jak o całe nasze zdrowie, które przecież mamy tylko jedno.
I tu do gry wchodzi ergonomia pracy, bo to przecież właśnie w pracy spędzamy bardzo dużą część naszego życia. Zasady ergonomii nakazują na przykład pracownikom biurowym zajęcie odpowiedniej pozycji przed komputerem, ale w kontekście obiektu logistycznego i pracujących w nim ludzi normy te są nieco bardziej rozbudowane. Dotyczą nie tylko odpowiedniego sposobu wykonywania pracy, podnoszenia ciężarów czy przemieszczania się po obiekcie, ale wpływają też na sam projekt magazynu i rozplanowanie jego poszczególnych elementów, a nawet na to, jakiego kształtu będzie kierownica w wózku widłowym.
Ergonomia pracy to drobne zmiany, które mają za zadanie poprawę dobrostanu pracowników i utrzymanie ich zdrowia, ale także celują w zdrowie samego magazynu, które przekłada się na efektywność jego funkcjonowania. To bardzo ciekawe zagadnienie, dlatego dzisiaj na palecie ląduje ergonomiczny obiekt logistyczny. O co w tym wszystkim chodzi? Dzisiaj się dowiecie. Zaczynajmy! Istotą ergonomii jest projektowanie i dostosowanie środowiska pracy do potrzeb ludzi, czyli cała nasza fizjonomia. Mocne strony naszego organizmu oraz jego słabe aspekty powinny decydować o tym, jak dany obiekt czy urządzenie są wymyślone, zbudowane i o tym, jak się ich używa.
Ergonomia, pochodząca od greckich słów ergon oznaczającego pracę i nomos oznaczającego prawo lub zasadę, jest nauką zajmującą się badaniem interakcji między ludźmi a elementami jakiegoś systemu. Celem jest maksymalizacja ludzkiego dobrostanu przy jednoczesnym utrzymaniu wydajności systemu.
W naszym przykładzie tym systemem jest magazyn. Głównym założeniem jest tu stworzenie takich warunków pracy, które będą jednocześnie sprzyjać zdrowiu pracowników, ale też wpłyną na ich efektywność.
A zmniejszają ją na przykład dolegliwości mięśniowo-szkieletowe, które według szacunków Europejskiej Agencji Bezpieczeństwa i Zdrowia w Pracy są bardzo częstym powodem absencji pracowników. Objawiają się na przykład bólem pleców, ramion czy nawet dłoni, a ich bezpośrednią przyczyną jest zwykle niedostateczna ergonomia pracy.
Warto zauważyć, że ergonomia jest ściśle powiązana z bezpieczeństwem i higieną pracy, a BHP jest przecież regulowane przez przepisy.
Mam na myśli konieczne szkolenia, odzież ochronną, ale też kwestie odpowiednio dobrego oświetlenia obiektów logistycznych czy niskiego natężenia hałasu w ich wnętrzu. Co więcej, przepisy regulują nawet takie kwestie jak dopuszczalna masa, którą jeden pracownik może samodzielnie podnosić bez użycia środków technicznych do pomocy. Przy czym istotna jest płeć oraz takie obszary jak odległość, na jaką niesiemy dany ciężar albo z jakiej wysokości go podnosimy.
Chodzi o wygodną, efektywną i bezpieczną pracę, która nie będzie skutkowała urazami, a w dłuższym terminie uszczerbkiem na zdrowiu.
Żaden poważny operator logistyczny nie lekceważy ergonomii i Omega Pilzno nie jest tu wyjątkiem, bo nasi eksperci kierują się tymi zasadami, projektując funkcjonowanie wszystkich magazynów działających w ramach grupy, również tych, które powstają specjalnie na potrzeby konkretnych zadań realizowanych dla konkretnych klientów. To standard.
Jak możecie już wywnioskować, ergonomia to bardzo specjalistyczne zagadnienie, którym w wielkich korporacjach zajmują się całe działy ekspertów.
Oni monitorują, a nawet projektują od podstaw każdy aspekt funkcjonowania pracowników w danej firmie. Ergonomia wymaga naukowego podejścia i badań, a cały ten wysiłek skupia się na człowieku i jego komforcie w miejscu pracy.
A jak to się ma do pracy w magazynie? Ergonomia w obiekcie logistycznym ma wiele wymiarów. Ważny jest ten najbardziej ogólny, nazwijmy go wymiarem makro, który dotyczy procesów, rozlokowania poszczególnych punktów w magazynie, projektowania ścieżek przepływu towarów czy ich rozmieszczenia.
Układ magazynu powinien być dostosowany do metod składowania towarów i sposobu przygotowania zamówień. Przy budowie obiektu należy do minimum skrócić odległości pokonywane przez magazynierów czy transportowane ładunki, a także zapewnić łatwy dostęp do najczęściej pobieranych produktów.
Nieprawidłowe rozmieszczenie towarów w magazynie może mieć wpływ na przykład na wydłużenie ścieżki kompletacyjnej, co automatycznie dodaje pracy wszystkim osobom wykonującym zadania z tym związane. A skoro o kompletacji już mowa, to musimy zagłębić się w szczegóły.
Przy tego typu procesach magazynowych istotne są podstawowe kwestie, jak na przykład lokalizacja owijarki, bo to przecież jest mocno eksploatowane narzędzie podczas paletyzowania towaru i musi być pod ręką. Ważne jest też to, gdzie leżą puste palety.
Taka paleta waży dobrych 25 kg, a może być nawet cięższa, bo jej waga zależy od zawilgocenia drewna. Dlatego należy palety składować blisko stanowiska kompletacyjnego, żeby ich daleko nie nosić, a najlepiej byłoby, gdyby pracownik podejmował je ze specjalnego podajnika.
Wszystko dlatego, że najłatwiej jest nam podnosić ciężkie przedmioty znajdujące się na poziomie ramion. Jeśli palety są piętrowane, to te najwyżej leżące mogą być za wysoko, by podjąć je w wygodny i bezpieczny sposób. Nie każdy pracownik da radę, bo na przykład 15 palet leżących jedna na drugiej daje nam stos mierzący ponad 2 metry.
Z drugiej strony, gdy paleta leży za nisko, na przykład bezpośrednio na posadzce, to musimy się do niej schylać, co też nie jest idealnym rozwiązaniem z ergonomicznego punktu widzenia. To bardzo prosty przykład, ale moim zdaniem znakomicie oddaje charakter tego, czym jest ergonomia w magazynie.
Przy zadaniach związanych z kompletacją czy konfekcjonowaniem musimy wspomnieć o monotonii, która również nie jest pożądana, jeśli bierzemy pod uwagę ergonomię pracy. Każdy ruch, nawet wykonywany w prawidłowej pozycji, jeśli będzie powtarzany w nieskończoność, może doprowadzić do jakiegoś urazu.
Dlatego przy wszystkich procesach magazynowych angażujących ludzi do wykonywania monotonnej pracy na kilku różnych stanowiskach, praktykuje się rotację pomiędzy tymi stanowiskami. To znacząco poprawia ergonomię pracy. Wózek widłowy jest podstawą funkcjonowania magazynu. Pracownicy tego typu obiektów spędzają w nich wiele godzin tygodniowo, więc ergonomia ich użytkowania jest tutaj bardzo ważnym zagadnieniem.
Z rzeczy oczywistych, pracownik powinien dostosować sobie pozycję zajmowaną w wózku widłowym, tak by była dla niego możliwie wygodna i nie powodowała bólu.
Na tych wózkach widać też ewolucję wiedzy z zakresu ergonomii. Starsze modele obsługuje się z użyciem zestawu tego typu przekładni, które niektórzy w branży nazywają fortepianem, może dlatego, że potrzeba do nich wirtuoza. Tak czy siak są dość nieergonomicznym rozwiązaniem.
Natomiast te nowe konstrukcje, nad którymi prawdopodobnie zastanowił się ktoś z wiedzą o ergonomii pracy, wyposażone są w wygodne i obsługiwane jedną ręką joysticki, które nie nastręczają wielu problemów, a są bardzo precyzyjne.
Innym przykładem ewolucji myślenia o ergonomii są wózki typu low lift. Ich starsze modele wyposażone są w kierownicę, która przypomina nieco te w rowerze, natomiast nowe konstrukcje mają już taką kierownicę, która jest prawie taka sama jak w samochodzie, tylko nieco mniejsza. Skąd ta zmiana?
Chodzi o to, że w tej rowerowej ułożenie nadgarstka może sprzyjać powstawaniu zwyrodnień, co prowadzi do bólu. A dodatkowo dowiedziono, że okrągła kierownica jest dla większości z nas bardziej intuicyjna. Zmiana nieduża, ale w długim terminie znacząca.
Kwintesencją myślenia ergonomicznego jest też dbałość o kark pracowników magazynu wysokiego składowania. Przy operacjach wózkiem widłowym wykonywanych na 10 metrach trzeba zadzierać głowę bardzo wysoko, żeby cokolwiek zobaczyć, a to ma negatywny wpływ na naszą szyję i kark, szczególnie przy długich sesjach.
Problem rozwiązuje kamerka zamontowana na widłach wózka oraz monitor w kabinie, który pozwala wózkowemu obserwować dokładnie, co dzieje się na górze, bez zadzierania głowy, a przynajmniej bez zaglądania tam przez cały czas.
Dobór wózka do konkretnego zadania też ma znaczenie. Wspomniane lowlifty, które w magazynie wykorzystuje się głównie do rozładunku naczep czy transportu palet po magazynie, dzieli się na dwa rodzaje: długie i krótkie.
Długie zabiorą dwie palety naraz, a krótkie tylko jedną. Zatem rozładowanie naczepy długim lowliftem będzie trwało o połowę mniej czasu i będzie wymagało o połowę mniej pracy niż krótkim. To też jest ważny wymiar ergonomii.
Na koniec porozmawiamy jeszcze o skanerach, których obsługa może wydawać się błahostką, bo to wcale nie jest ani wielki, ani ciężki sprzęt, ale jego codzienne używanie przez szereg lat z rzędu przykuło również uwagę ekspertów z dziedziny ergonomii pracy.
Obecnie na rynku są dostępne tego typu skanery, które są wielkości telefonu komórkowego. Można je sobie przyczepić na ramieniu albo zawiesić na szyi, a skanujemy z użyciem specjalnego pierścienia założonego na palec. Efekt?
Mamy wolne ręce, więc możemy nimi wykonywać różne czynności i jednocześnie dysponując takim niewielkim skanerem, którym możemy wysyłać informacje do WMS-u bez konieczności trzymania czegokolwiek w dłoniach.
Brnąc dalej w ergonomię wymiany informacji pomiędzy halą magazynową a systemem zarządzania, możemy już mówić o rozwiązaniach typu Pick by Voice czy o rozszerzonej rzeczywistości, które same w sobie stanowią osobne tematy.
Ergonomia pracy to bardzo ważny aspekt funkcjonowania każdego przedsiębiorstwa, które świadomie dba o dobrostan swoich pracowników, by ich praca była bezpieczna i wydajna, niezależnie od branży.
Nie mogę jednak oprzeć się wrażeniu, że jeśli przesunęlibyśmy suwak z poziomem magazynowej ergonomii na 100%, to uzyskalibyśmy obiekt w pełni autonomiczny i pozbawiony jakichkolwiek pracowników, bez znaczenia, czy byłaby to fabryka, czy magazyn.
A Wy co o tym myślicie? Sekcja komentarzy należy do Was, a ja dziękuję Wam, że oglądacie nasze odcinki do końca. Widzimy się za 2 tygodnie.